Ksiądz Stanisław Knura, proboszcz w parafii Najświętszego Serca Pana Jezusa i Matki Bożej Fatimskiej w Szczybnicy. W Ruchu Światło Życie jestem od lat młodzieńczych. Wychowany, skończyłem trzy, trzy stopnie, bo to wtedy było. A ostatnim na trzecim stopniu byliśmy, o czym mi koleżanka przypomniała, tego możesz wyciąć potem, wiesz. <laughs> Sorry. Z księdzem Blachnickim. No, potem z seminarium jeździłem również na oazy, gdzieś tak z pragnienia serca. Później już jako ksiądz był taki zastój. Jeździłem na różne rekolekcje, przeważnie ministranckie, czy tam Dzieci Boże, ale, ale tak do końca doświadczyłem wartość ruchu Światło Życie Oazy w Rudach, gdzie była potężna grupa młodych ludzi i potrzebowałem animatorów, którzy by się nimi zajęli w pracy w grupach, a tych animatorów nie było. I to był taki czas, kiedy mocno, mocno zacząłem pchać młodych w stronę właśnie ruchu Światło Życie, do formacji. I jak na początku jechało siedem, potem trzynaście, to w tym ostatnim roku już trzydzieści, trzydzieści młodych ludzi pojechało na rekolekcje. I potem jeszcze tam jakoś czas pracowali, ja stamtąd poszedłem, ale wiem, że oni byli mocno, część przynajmniej z nich zaangażowana w parafii. Teraz też już się postarzeli, no to pozmieniało się troszeczkę. Tutaj, kiedy zacząłem w, w parafii w Szczybnicy, to taki mój pierwszy wyjazd to był na Dzieci Boże, organizowany przez diecezję. Jeszcze wtedy był moderatorem naszym diecezjalnym Arek Kinel, więc tak mnie tam motywował, żeby, żeby pojechać, bo nie było zbyt wielu chętnych.
No a od dziewiętnastu lat jeździmy z dziećmi z parafii. Uważam, że y, przynosi to swoje owoce. To są dzieci, które, które są z grup parafialnych, to są dzieci spoza grup, które włączają się do, do naszych wspólnot parafialnych po, po tych rekolekcjach. W tym roku jest taka klapa, nie wiem, bo się ani jeden nie włączył, no ale mam nadzieję, że, że to jest tylko taki chwilowy zastój. Wiem, że te wyjazdy przynoszą owoce, bo gdyby tak nie było, to byśmy tego nie robili. Nie jest to łatwe, trzeba to zorganizować, trzeba tam z tymi dziećmi być. Lat przybywa, sił ubywa, natomiast, natomiast wiem, że, że na przyszłość jakieś owoce z tego będą i są, bo to widać też w parafii zresztą, w tych wspólnotach parafialnych, gdzie te wspólnoty funkcjonują, yy, począwszy od dzieci, młodzież, też i wspólnoty dorosłych. Jest oaza, są ministranci oczywiście, Dzieci Maryi, są schola dziecięca, jest schola już parafialna, nie młodzieżowa, bo już też tam są starsze osoby, ale, ale oaza jest młodzieżowa i, i to też w zasadzie odkąd tutaj jestem, z większymi wzlotami, upadkami funkcjonuje. Fajna taka grupa teraz młodych ludzi, którzy się tam spotykają. Ale to wszystko prowadzą ludzie świeccy. Ksiądz jest obecny oczywiście, ksiądz towarzyszy, musi wspierać, bo bez niego ani rusz. Natomiast ta kontynuacja w ruchu Światło Życie i w ogóle w tych wszystkich pozostałych wspólnotach, ale to jest właśnie od ruchu Światło Życie, od Blachnickiego to wyszło. Ta kontynuacja, formacja to wpływa, że młodzi to przejmują ważne rzeczy i dzisiaj widzę, dzisiaj bardziej niż kiedyś patrzę na to, że więcej czasu trzeba poświęcić jednak Kościołowi domowemu, tym wspólnotom małżonków, rodzin, bo to potem się rzutuje na, na dzieci, ich dzieci, które gdzieś tam prowadzą. Natomiast, natomiast yy, cała para, która idzie z pracą z dziećmi, no potem też przynosi jakieś tam rozczarowania, aczkolwiek pocieszają mnie, ja też się tym pocieszam, bo to też jest, że gdzieś tam coś im pozostanie i, i, i wracają z powrotem, bo jak już tak się im trochę życie ustabilizuje, bo też tego mamy, mam przykłady w parafii. Uważam, że parafia w ogóle powinna funkcjonować na zasadzie wspólnot. To jest wspólnota wspólnot. Ja to mówiłem chyba z dwadzieścia parę lat temu, jak zaczynałem tutaj gdzieś w jakimś wywiadzie, bo taka jest moja wizja parafii, że im więcej wspólnot, tym parafia jako wspólnota jest coraz bardziej scalona. Tu nie chodzi o jakieś tam rodzaje tych wspólnot, bo to też wymaga czasu, bo w każdej tej wspólnocie, tak przynajmniej jest u mnie w parafii, tym liderem to jest osoba świecka, która gdzieś tam przeżyła formację, która ma pragnienie serca i ona to chce prowadzić i robi to bardzo dobrze, może lep-, nie, niejednokrotnie lepiej niż nie jeden ksiądz, chociażby ja, ale, ale ksiądz jest potrzebny, ale ksiądz jest potrzebny. A ksiądz jest tym, który towarzyszy, ksiądz jest tym, który wspiera, ksiądz jest tym, który jest obecny. Natomiast, natomiast wielka wartość właśnie ludzi świeckich, którzy zaangażowani są w to duszpasterstwo parafialne, którzy prowadzą te grupy. Ksiądz się zmienia, czy tam wikary, czy nawet farol się zmieni też kiedyś. Natomiast, natomiast oni pozostają. I, i to, to jest to też, co jest piękne, że oni, e, świeccy, formują następnych swoich, więc jak już czuje, że gdzieś ten jego czas w tej wspólnocie dobiega końca, to już przygotowuje następną osobę, która, która to przejmie pałeczkę, która będzie dalej prowadziła. I to jest takie piękne i bogactwo. Amen.